Witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest kanał Trzymaj Formę. Ze mną jest Tomasz Małkiewicz, który jest dietetykiem. Tomek przyjechał do mnie z Wodzisławia specjalnie, żebyśmy nagrali razem wspólny filmik. Także witam Cię, Tomku, dzięki, że wpadłeś.
Witam Cię, Mateuszu, jest mi bardzo miło, dziękuję Ci za zaproszenie, także możemy zaczynać.
Mam nadzieję, że uda się nam merytorycznie przekazać wiedzę, przede wszystkim bazując na Twoim tam doświadczeniu i Twojej specjalizacji. Tak jak mówiłem, Tomek jest dietetykiem, także dostałem kilka pytań od Was, yy, które chcielibyście usłyszeć. Yy, także myślę, że możemy zaczynać.
Jak najbardziej.
Powiedz mi, powiedz Tomku widzom, powiedz mi przede wszystkim, jak wygląda taka wizyta u dietetyka? Na co się przygotować? Jak to widzisz?
Mhm, mhm. E, Więc tak, jeśli chodzi o pierwszą wizytę u dietetyka, na pewno powinno e, się przygotować e, taki wykaz produktów, e, które e, się lubi i za którymi się nie przepada. E, Dodatkowo też warto e, przypomnieć sobie e, stosowane suplementy, leki, e, czy też e, choroby, e, jeśli e, się choruje.
Czy się jakieś posiada?
E, Następnie z takich rzeczy jeszcze, które warto by było przygotować, e, to e, listę e, potraw, produktów, e, które spożywało się przez ostatnie dwadzieścia cztery bądź czterdzieści osiem godzin. Pozwoli to gdzieś tam spojrzeć na, na nawyki żywieniowe, e, ocenić je i móc wprowadzić e, zmiany. No i przede wszystkim też e, ważny jest e, cel, e, który chcemy osiągnąć, czy to będzie e, dieta z nastawieniem na redukcję masy ciała, czy e, bardziej e, tutaj na, na e, rozrost e, masy mięśniowej, e, czy ogólnie mm, po prostu zmiana nawyków na, na, e, na takie, które powodowałyby lepsze samopoczucie i, i e, życie w zdrowiu.
Tak, bo zazwyczaj można się spotkać z tym, że człowiek idzie do dietetyka, a sam tak naprawdę nie wie, po co tam idzie. Jest takie zastanowienie się, kurczę, no w sumie źle nie wyglądam, ale w sumie a troszkę bym spadła z wagi, a tu z rano samopoczucie mam słabe, nie wiem, co jest grane i tak dalej.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Także fajnie to ująłeś, że sami idąc do takiej osoby, to nie możemy od niego oczekiwać od razu cudów, tylko musimy mu po prostu pomóc siebie poznać, tak? Nasze dotychczasowe życie, tym, czym się zajmujemy, tym, jaką mamy pracę, jaką mamy aktywność fizyczną w ciągu dnia, co jemy, co nie lubimy jeść i tak dalej.
Mhm.
To wszystko musi współgrać.
Dokładnie.
Dietetyk to jest osoba, moim zdaniem, która jest y, naszym takim jakby przyjacielem, albo będzie naszym przyjacielem, który pomoże nam, po prostu tylko nam pomoże osiągnąć sukces.
Mhm. Tak, no dietetyk y, to też nie jest osoba, która gdzieś tam sprawia cuda i e, dużo zależy tak naprawdę od naszego własnego samozaparcia.
Dokładnie.
E, to, że gdzieś tam e, uda się e, zrealizować e, te pierwsze spotkanie, e, zanalizować e, skład masy ciała, czy też przygotować dietę.
e, nie jest takim wyznacznikiem tego, czy da, uda nam się osiągnąć ten cel, bo tak naprawdę e, dietetyk jest y, tylko tak jakby przystankiem i, i pomocą w osiągnięciu tego celu, ale tak naprawdę całą pracę musimy wykonać sami.
Tak, potem wpakujemy się na autostradę i niestety no, szkoda by się było po prostu zjechać na pit stop już, już, już na samym początku.
Tak. Tak, tak.
To przechodząc do meritum, powiedz mi, Tomku, i wszystkim naszym <laughs> widzom, czy istnieje święty graal okresu redukcji? To jest chyba najczęściej zadawane pytanie, czy, czy co przez to rozumiemy, czyli czy jest y, jakiś wspaniały suplement, który pozwoli nam redukować y, tkankę tłuszczową bądź budować masę mięśniową? Czy jest jakieś danie, które jest takim, taką podstawą właśnie do tego? Jak ty, jak ty to widzisz?
Mhm. E, wiesz co, Mateuszu, myślę, że jeśli chodzi o taki okres redukcji masy ciała, e, to e, świętym Graalem, e, a tak naprawdę e, dwoma takimi e, świętymi gralami e, są i dieta, i e, ta aktywność fizyczna, e, czy też spontaniczna, czy, czy, treno, e, czy jakiś trening.
Mhm.
Mm. E, Kwestia diety, na pewno e, bez diety dobrej redukcji nie, nie ma szans zrobić.
Nie jesteśmy w stanie, tak.
E, No bo tutaj musimy ustalić e, podaż e, kalorii, tak, dzienną, dziennej, ile, ile musimy spożywać, żeby utrzymać daną masę ciała. Potem z tej podaży kalorii musimy obciąć e, daną ilość, e, żeby był deficyt kaloryczny i żeby gdzieś tam ta masa ciała e, zaczęła spadać.
Żeby był deficyt po prostu. Następnym naszym zagadnieniem jest Body Mass Index, czyli B M I. Patrzeć na B M I, czy bardziej patrzeć pod kątem lustra, jeśli chodzi o sylwetkę?
Mhm. Mm, Jeśli chodzi o B M I, jest to dobry wskaźnik e, dla osób, które nie trenują, nie budują masy mięśniowej, ze względu na to, że osoby, które zazwyczaj masę budują mięśniową, e, no to wtedy też e, ich masa ciała ogólna wzrasta, tak? E, Nie ma e, rozróżnienia na to, czy to jest masa mięśniowa, czy masa tkanki tłuszczowej.
Tak.
E, No i o- osoba, która na przykład e, po analizie składu ciała ma bardzo niską masę e, tkanki tłuszczowej, a wysoką e, masę tkanki mięśniowej, e, B M I u niej może wyjść e, w granicach nadwagi czy tam otyłości, to tak naprawdę no, tego tłuszczu w swoim ciele będzie zawierać bardzo mało.
Dokładnie, także no nie jest uwzględniona masa kośćca, masa mięśni, także no ja też uważam no, przez swoje tam doświadczenie, że w tych początkowych okresach, jakichś tam przygodach z, ze sportem i tam Tkanką tłuszczową czy budowaniem masy mięśniowej, że w tym początkowym okresie ok, B M I jest jakimś takim współczynnikiem, na który warto zwracać uwagę.
Mhm. Mhm.
Natomiast już później, no niestety bardziej kierowałbym się tym, jednak tym lustrem.
Później lustrem, no i też e, takim czynnikiem, e, czy tam e, jakąś taką miarą, którą e, można było zmierzyć ten progres, to na pewno e, też no, pomiary obwodów, tak? Pomiary obwodów.
Tak, pomiary antropometryczne ciała regularnie wykonywane dadzą, wydaje mi się, bardziej adek- adekwatne
Mm, efekty.
efekty poprzez taką wizualizację, że widzimy, że zapisujemy sobie tak, że miesiąc temu parametry nasze wyszły takie, za miesiąc robimy znowu pomiar i widzimy, ok, z nadgarstka nam spadło, z obwodów tam z talii nam spadło i tak dalej.
Mhm. Mhm, mhm.
Bo mierzymy się, ok, idzie, jest fajnie, także, także
No często też właśnie jest tak, że podczas redukcji e, ta masa ciała nie spada na samym początku, a jednak gdzieś tam obwody się, e, obwody się zmniejszają, także też warto, warto te pomiary wykonywać.
a z parametrów lecimy, nie? Mhm. Powiedz, powiedz mi teraz, czy yy, jeśli chodzi o makroskładniki, któryś z makroskładników powinien być przodownikiem, czy bardziej powinniśmy nie wystrzegać się żadnego z makroskładników, czyli białko, tłuszcze i węglowodany, bo tu też jest dosyć spory, spory, spore rozdarcie społeczeństwa na ten temat.
Mhm. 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 E, więc tak, no nie ma takiego jednego e, makroskładnika, który gdzieś tam powinien e, górować. E, tak naprawdę wszystkie są ważne i, i mają e, f-, e, takie funkcje, że po prostu trzeba je e, dostarczać wszystkie. E, na pewno też warto e, pamiętać o odpowiedniej podaży tłuszczu dziennej.
Tutaj do kobiet teraz głównie.
E, Tutaj ze względu właśnie na, na gospodarkę hormonalną, która poprzez tego, poprzez to, że jeśli tego tłuszczu spożywamy niedostateczną ilość, e, no, jest tak naprawdę zaburzona i e, może to zaburzać cykl menstruacyjny i e, poza tym też w tłuszczach e, rozpuszczają się witaminy, e, także spożywając tego małą ilość tłuszczu, e, no robimy sobie krzywdę. Węglowodany są potrzebne ze względu na, na funkcje energetyczne.
Dokładnie tak.
E, tutaj na pewno e, można zwrócić uwagę e, na osoby, e, które uprawiają sporty wytrzymałościowe, e, gdzie te węglowodany są naprawdę, naprawdę potrzebne. E, no i białko też, e, które pełni taką funkcję budulcową, ale też e, jeśli podniesiemy ilość tego białka w diecie, no to wtedy można tym napędzić swój metabolizm Tak naprawdę jedząc produkty bogatobiałkowe spalamy największą ilość kalorii, jednak wszystkie te ma- makroskładniki, takie jak białko, tłuszcze i węglowodany są potrzebne, więc nie ma żadnego, który nad nimi góruje.
Super. A teraz przejdźmy może do takich bardziej na czasowych, bym, bym powiedział. Czyli no, lato, piękna pogoda, wiadomo, trunki, piwo i tak dalej. Który trunek, wybierając pomiędzy wódką, piwem a winem, który jest najmniej szkodliwy, idąc tą piramidą taką tych priorytetów pod względem zdrowotnym, który wybrać, jak już jest potrzeba, żeby najmniej zaszkodzić swojemu organizmowi.
Mhm. To znaczy tak, no, polegając na zaleceniach, wygląda, wygląda kwestia alkoholu mniej więcej tak, że nie powinniśmy go spożywać. Ale jeśli mamy wybór e, i każdy z nas jest tylko człowiekiem, no więc musi się napić czasem, e, więc mając wybór e, pomiędzy alkoholami takimi jak wino, piwo, wódka e, bądź whisky, no to najlepiej wybrać wino czerwone, wytrawne, Pinot Noir najlepiej.
Dokładnie. Człowiek nie wol, wielbłąd, napić się musi, dokładnie.
Zawiera ono bardzo dużo polifenoli i ma korzystny wpływ na organizm. Pamiętać należy też, że pijąc to wino należy wypić jedną, dwie lampki, nie jedną, dwie butelki.
No, a propos jeszcze alkoholu, to mój, mój ojciec na przykład, to no, <laughs> on jest akurat mistrzem w tym i ma taką zasadę, że no, mówię mu, tato, jest dziesiąta rano, już pijesz drugie piwo.
Mhm.
Mówi, no to nie wiem, no to dosyć mi płatków. <laughs> Albo mówi do mnie, no co zrobisz, jak smakuje, no i temat się urywa, także <laughs> jest to takie dosyć śmieszne, ale no tu akurat masz rację z tym czerwonym winem i, i lampka czerwonego wina, tylko niech to będzie lampka, a nie tak jak jest to po prostu w internecie w memach, tak, że kochanie, tylko jedna lampka, tam taki garnek, tak, no, do, do, do tego butelka w kształcie, no, także tutaj tego y, Tomek jako, jako dietetyk na pewno wystrzega i, i większość dietetyków myślę, że myśli po prostu w ten sposób.
Tak, a tam <laughs> butelka w kształcie kieliszka, tak? Mhm.
Następny mit żywieniowy, albo może pierwszy mit żywieniowy, czyli nie jedzmy po godzinie osiemnastej. To jest chyba taki mit.
Co myślę na ten temat, żeby nie jeść po godzinie osiemnastej? No myślę, że jest to, jest to mit. Jak najbardziej. Najważniejszą zasadą, którą powinniśmy gdzieś tam stosować, jeśli chodzi o jedzenie później, w godzinach gdzieś tam wieczornym, wieczornych czy przed położeniem się spać, to jest to, żeby ten ostatni posiłek był mniej więcej trzy godziny przed planowanym pójściem spać, ze względu na to, żeby te wszystkie składniki odżywcze mogły się strawić i żeby gdzieś tam nie, nie odczuwać dyskomfortu trawiennego.
Mhm. Fakt faktem chyba i tak mielibyśmy problem po prostu z zaśnięciem, wydaje mi się, jeżeli byśmy zjedli i tam jakąś, jakiś czas nie, odcze-, nie odczekali, to, to mogłoby po prostu pójść w tą stronę, że moglibyśmy mieć problem po prostu ze snem.
Tak, no niektóre osoby mają problem. Mhm. Tak, tak. Mogłoby to wyglądać w ten sposób, bo często też jest gdzieś tam takie przeświadczenie, że jeśli człowiek zje dużo przed snem, no to wtedy gdzieś tam śnią mu się koszmary, więc lepiej zjeść po prostu wcześniej. No ale wracając jeszcze do, do tego pytania, czy jedząc po osiemnastej, że nie wolno jeść do, do, do godziny osiemnastej, bo potem wszystko gdzieś tam zamieni się w tłuszcz, no to tutaj najważniejsza jest podaż kalorii dzienna, która nam tam wychodzi z obliczeń i jedząc po prostu więcej niż wynosi nasz pułap, no będziemy tyć, a jedząc mniej, no to wtedy ta nasza masa ciała będzie spadać.
Dokładnie. Będziemy tracić wagę, tak. To, to jest, to jest święty graal, można, można tak to, to, to nazwać. Yy, brązowy cukier. Lepszy czy gorszy?
Brązowy cukier czy lepszy od białego? No, cukier to cukier. I czy jest brązowy, czy biały, czy jest to w ostatnim czasie popularna na przykład fruktoza, którą można, można kupić w sklepach, no powinniśmy się tego cukru wystrzegać, ze względu na to, że na przykład zwiększona podaż cukru w diecie no, przyczynia się do, do różnych chorób. Tutaj chodzi o gospodarkę insuliną. Może spowodować na przykład przez długi czas, jeśli będziemy przyjmować zbyt dużo cukrów prostych, może to spowodować insulinooporność, bądź może też potem
Czyli wrażliwość tkanek na działanie insuliny.
tak, tak, może potem również rozwinąć się z tego cukrzyca. Więc jeśli spożywamy cukry, no to warto by było je ograniczać, cukry proste warto by było je ograniczać maksymalnie jak tylko możemy. Zamiast cukrów prostych spożywać cukry złożone, czyli tutaj wszelkie pieczywo na przykład pełnoziarniste, czy makarony pełnoziarniste, jak najbardziej. Jeśli też ktoś ma problem na przykład i bardzo często stosował dużo cukru do napojów typu kawa, herbata, można z tego wybrnąć w następujący sposób, że na przykład słodząc dwoma łyżeczkami, przejść na jedną, a potem całkowicie wyeliminować, a jeśli...
Tak, żeby to było stopniowo, a nie od razu, bo organizm i tak będzie się po prostu tego domagał, bo go przyzwyczailiśmy po prostu przez, przez pewien okres czasu, tak?
Mhm. Przez te wszystkie lata, tak? No, Od już najmłodszych lat gdzieś tam te preferencje smaku, które się kształtują w człowieku, no to jednak jest preferowany ten smak słodki. I jeśli na przykład byłby problem z wyeliminowaniem, no to zawsze można skorzystać ze słodzików bądź z ksylitolu czy erytrolu, żeby gdzieś tam tę ilość cukru zmniejszyć.
Dobrym też sposobem, akurat ja tego używam, do na przykład kawy sypanej jest używanie cynamonu zamiast cukru. Nie dość, że następ, nastąpi proces, w którym te fusy się ze sobą złączą, nie będziemy ich czuli, to jeszcze smak naprawdę będzie o wiele lepszy. Także przetestujcie i zobaczycie, że, że miałem rację, bo ja też testowałem, też chciałem komuś przyznać rację, że a chciałem, a nie jest tak, ale jednak tak było, także koniecznie to musicie przetestować. Czerwone mięso. Rakotwórcze czy nie?
Jeśli chodzi o czerwone mięso, no to tutaj zgodnie z badaniami agencji, która bada nowotwory, link też do tego badania pewnie znajdziecie w opisie filmu, no to wykazano istotną zależność między spożywaniem mięsa a nowotworami układu pokarmowego. Także jeśli mamy możliwość, to jednak tego czerwonego mięsa powinniśmy unikać.
No i teraz jeden z moich ulubionych mitów żywieniowych, mam nadzieję, że to fajnie uzasadnisz, czyli ziemniaki tuczą.
Ziemniaki tuczą. E, więc tak, no to wszystko zależy, jak są podane, tak? Czy, czy są to ziemniaki, e, które zazwyczaj, e, tak jak jest to w, w polskich domach, e, są polewane tłuszczem bądź jakimś sosem.
Tak, tak.
Wtedy rzeczywiście możemy stwierdzić, że te ziemniaki są e, tuczące, bo e, ta ilość tłuszczu powoduje e, wzrost kaloryczności samego posiłku. No ale jeśli te ziemniaki ugotujemy w wodzie, e, najlepiej gdzieś tam jeszcze w mundurkach, e, jedynym dodatkiem będzie odrobina soli, e, no to te ziemniaki są bardzo niskokaloryczne i naprawdę można sobie pozwolić na, na spożycie sporej ich ilości, e, bo zwłaszcza na redukcji, e, dlatego że powodują e, duże uczucie sytości, e, są, jest ich sporo objętościowo, a kalorycznie to sto gram ziemniaków to około dziewięćdziesiąt osiem kalorii, z tego co pamiętam, więc całkiem.
Zwłaszcza na redukcji. <laughs> Także obaliliśmy chyba mit żywieniowy.
Mhm.
Następnym tematem podesłanym przez jednego z widzów jest napoje zero. Czy są szkodliwe, czy nie?
Z napojami zero jest yy, różnie, to znaczy różnie można do nich podchodzić. E, na pewno jeśli ktoś pije sporo e, Napojów gazowanych typu Sprite, Cola, to takim pierwszym etapem zmiany nawyków żywieniowych będzie zamiana ich na te, które są w wersji zero. Na pewno gdzieś tam zawierają zero kalorii, jednak pod względem składu no nie są to najlepsze, no, najlepszy, nie jest to najlepszy wybór i należy dążyć do tego, żeby po prostu wyeliminować je całkowicie bądź ograniczyć do poziomu gdzieś tam dwóch, trzech puszek czy tam butelek tygodniowo, a żeby tym podstawowym napojem była woda gdzieś tam z dodatkami owocowymi, jeśli ktoś nie lubi pić samej.
Powiedz jeszcze, tak za niedługo będziemy kończyć. Trochę filmik się nam przeciągnął, ale no niestety no, chcieliśmy to merytorycznie, głównie Tomek chciał to merytorycznie wykorzystać jak najdłużej. Natomiast jeszcze zastanawia mnie i, i na pewno większość z widzów, czy ciemne pieczywo jest lepsze od białego.
A to znaczy tak, prawdziwe ciemne pieczywo zdecydowanie jest lepsze od białego, pod względem na przykład tego, że zawiera większą ilość błonnika, który nam poprawia całą perystaltykę jelit, oczywiście pamiętając o dobrym nawodnieniu, tak, bo jeśli będziemy mieć dużo błonnika w diecie, a nie spożywa, nie będziemy dostarczać odpowiedniej ilości wody, to błonnik będzie miał właściwości zapierające, czyli nie takie, nie tak, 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 więc tutaj na to trzeba uważać.
Czyli odwrotnie to, co, to, co powinien spełniać w naszym organizmie, tak.
No ale wracając do tematu tego pieczywa, na pewno warto się wystrzegać pieczywa głęboko mrożonego, które zazwyczaj jest dostępne w dużych dyskontach, takich jak Lidl, Biedronka, ze względu na sporą zawartość tych substancji dodatkowych. Poza tym też często te pieczywo ciemne nie jest tym ciemnym pieczywem, tylko jest pieczywem jasnym z dodatkiem barwnika, którym jest karmel.
Tak, tak, tak jest.
No i to nie, to jest tak jakby taka pułapka, tak? Warto też, jeśli kupujemy te ciemne pieczywo, skorzystać sobie z, przyjść do piekarni najbliższej, zakupić to pieczywo i dodatkowo zapytać, czy te pieczywo można zamrażać. Jeśli można je zamrażać, to wtedy nie jest przygotowane z surowca głęboko zamrożonego i jest ono dobrym pieczywem ciemnym.
No cóż, no chyba, chyba wyczerpałeś temat, tak jak, tak jak planowaliśmy.
Postarałem się odpowiedzieć gdzieś tam zgodnie z moją wiedzą i przekonaniami.
W końcu udało się nam spotkać po, po, po niemal prawie pół roku <laughs> zgadywania się na, na nagranie tego filmiku.
Mhm, mhm.
Także ja ze swojej strony bardzo Ci dziękuję za to, że przede wszystkim przyjechałeś, że znalazłeś chwilkę czasu, żeby ze mną porozmawiać, ponieważ no, głównie tutaj y, główną postacią pierwszoplanową jest tutaj Tomek. Natomiast ja w tym filmiku występuję no, w zasadzie jak Jak można powiedzieć, jak jaja podczas seksu. Niby biorą udział, ale nigdy nie wchodzą, nie? <laughs> Także dzięki, Tomek, za, za filmik i... A wy, jeżeli będziecie chcieli więcej nagrywań z Tomkiem, yy, abyśmy obalali jakieś mity żywieniowe, czy pod kątem sportowym, także piszcie w komentarzach przede wszystkim, czy podobał wam się filmik, co jeszcze moglibyśmy, albo mógłby Tomek po prostu dodać, ewentualnie w kolejnym naszym filmiku, jeżeli by takowy powstał.
Jasne.
Także trzymajcie formę, trzymajcie się cieplutko, cześć.
Ja ze swojej strony jeszcze dodam, że yy, dziękuję Mateuszowi za zaproszenie. Zachęcam też do e, śledzenia e, fanpage'a e, T M Dietetyk. E, tak samo zachęcam też do wejścia na stronę internetową t m dietetyk kropka p l. No i mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy. Na razie.
Ja też mam taką nadzieję, także trzymajcie się, pozdrawiamy, cześć.
Cześć.